Amen.
Usiądźcie sobie wygodnie. My idziemy dalej w nasze rozważanie. Czwarte przykazanie, czci ojca i matkę swoją. Mamy podpunkt obowiązki dzieci wobec rodziców. Oto, moi drodzy, mamy regulowane prawo, jakie nam Bóg pisze. Perfekcyjna reguła o funkcjonowaniu świętej rodziny, o pozycji rodziców i miejscu dzieci w tym teamie. Rodzice mają prawo do ochrony swoich dzieci przed wszelkim złym wpływem z zewnątrz. Więc nie bójcie się ingerować w szkole, bo nauczyciele też się boją i też mają stracha. Co się nie zgadza z waszym sumieniem, idziecie do rektora, do dyrektora czy wychowawczyni i jasno mówicie, nie życzę sobie takiego stylu, bo to jest moje dziecko, ja decyduję o kształcie dziecka, a pani jest tylko instytucją pomocniczą. Tak to jest w prawie. Dlatego rodzice otrzymują prawo do decydowania o wszystkim względem swoich dzieci. Od wykształcenia, wyżywienia, leczenia, aż po wszystkie sposoby spędzania przez nich wolnego czasu. Dzieci, fenomenalna odpowiedź na wiele punktów, gdzie dziś jako rodzice jesteście łamani. Macie prawo decydowania o wszystkim. A bo pani powiedziała w szkole, pani może bąka puścić, a kurator postraszył mnie, a możesz sobie pisać pisma. Powiedz mu, że w kiblu wykorzystałeś to w Sławojce, to jego pismo. Dzieci, przestańcie się ich bać, rozumiecie? A lekarz zmusza. Kimże jest lekarz? Lekarz ma pomóc leczyć, a nie mordować. Za niedługo czas otrzymają tytuł mordercy. Te zabiegani teraz szczepiali w 8 klasach dziewczynki. Co to znaczy? No będą długi czas niepłodne. No żeby się mogły gzić. Czy to jest? A później część z nich będzie w ogóle niepłodna. Moja siostra jedyna się w klasie sprzeciwiła. Czy to rozumiecie? Jedyna. Wszystkie mamy szczepiać, bo lekarz mówi. Przecież lekarz też jest hitlerowcem. Pokazali nam klasę w czasie COVID-u. Pokazali nam klasę? Wiecie, ile ludzi umarło? Wiecie, jakie są konsekwencje? Przecież gonili za pieniądzami. Po 6 stówek. Zmuszali nas, żeby przy śmierci pisać, że na COVID umarł. Bo mieli od łebka pisane, płacone. Dzieci. Przecież lekarze, bijcie się w swoje sumienie dzisiaj. Super ustawieni przez system.
Ale wy za chwilę staniecie się mordercami. Wy nam macie pomóc, a nie słuchać polityków. Teraz wyszło pismo z ministerium, nikt nie podpisał, te lekarze wszyscy wykonują. Nieprawdopodobne. Dlatego rodzice macie prawo do decydowania o wszystkim względem swoich dzieci. Od wykształcenia, więc macie prawo żądać w szkole od nauczycieli i od państwa, żeby uczyło tak, a nie inaczej. Macie prawo decydowania o wyżywieniu, czyli jak twoje dziecko pości, nie macie prawa ścigać policja. Kapujecie? Przecież żyjemy w absurdzie. To jak się oni boją? Że dzieci będą zagłodzone. Wprowadzili system żywienia, że zamiast rosnąć subtelni ludzie, obywatele, rosną wieprzki szerokie jak stado. Wy tego nie widzicie, co się dzieje z naszym społeczeństwem? Że my ledwo chodzimy, oni tylko dają zryć. A później jak się rozbijesz jak beczka, to będą ci mówili dieta i znowu słuchaj lekarza. No ale tego metrowej szerokości się nie zbije już do pół metra. Sądzą mi rycerzy za to, że poszczą. Dzieci nieprawdopodobne. Wzywają dzieci. Następne macie prawo decydować względem leczenia. Czyli jak nie szczepiacie małych dzieci, macie rację. Moja mama mnie nie szczepiła, rozumiecie? Raz tylko dała się mi ukuć jako dziecku i widziałem, cierpię za serki, masło. Pielęgniarka wpisywała, że syn jest szczepiany. Ja nie byłem nigdy szczepiany. Na nic. Dzieci, no i na 65 lat, no to okaz zdrowia, no chodzący tur. Sądzą was, wzywają na przesłuchania. Przecież lekarz nie może cię zmusić do dawania szczepionek, skoro mamy wiedzę, co oni w tych szczepionkach mają. Przecież nas traktują jak szczury. Przecież jasno ogłosili, że musi zmniejszyć się populacja świata do 500 milionów. Czyli 9,5 miliarda musi być wyerznięte. Czy to rozumiecie? Subtelną metodą szczepionek i żywienia.
W jednej ze słynnych masowych przydrożnych stacji żywienia badano w hamburgerze mięso. Wiecie, ile procent mięsa? 10. Dzieci nic nie reaguje. Reszta pachnidła, rypiemy papier toaletowy trociny. Dzieci, obudźcie się, kapujecie? Z kilograma mięsa, jak jest uczciwy rolnik, to zrobi 70 deko wędlin. Dzieci, no tak, ja tak byłem kształtowany, na własne oczy widziałem. A wy dziś z kilograma macie 3 kilogramy. No więc co wy tam jecie? W normalnym cyklu zdrowa kura rośnie 6 miesięcy, a teraz 3 tygodnie. Dzieci, masz prawo powiedzieć dziecku, kurczaka nie jedz. Bo antybiotyki, które są jeszcze w tym ciele, pójdą ciebie, w ciebie i tobie. Pupa rośnie, nogi szerokie. Wiecie, skąd to się bierze? Dlatego rodzice mają prawo decydowania o wszystkim względem swoich dzieci. Od wykształcenia, wyżywienia, leczenia, aż po wszystkie sposoby spędzania przez nie wolnego czasu. Bo szkoła organizuje dyskotekę. Ale też szkoła to nie jest ojciec, nie jest to matka. Dziecka nie posyłasz i nic się nie dzieje. Kapujecie? Jak to szkoła? Zrobili ze szkoły dzisiaj bóstwo. Obowiązkiem dzieci, kolejny punkt, jest modlić się za rodziców. Ponad rodzicami stoi tylko Bóg. Takie jest nauczanie Kościoła katolickiego. Czytać encyklikę papieża Jana Pawła II, Familiaris Consortio. To precyzuje jasno. Wszystkie instytucje, państwo, rodzina, kuratorium, policja, to są pomocnicze rodziny. To oni mówią, że oni, pani Zosiu, wiedzą, jak wychowywać. Kapujesz pani? Pani psycholog ma jedno dziecko lub nic nie ma i ona mówi, wie, jak się dzieci zachowują w teamie. No, wie. I jedne banialuki gonią drugie banialuki.
Dzieci, moje dzieci siostrzeńców, jeśli są u mnie, są trzymane twardą, męską ręką, łącznie ze strzałem. Dzieci, jak myślicie? Gniewają się na wujka? Dzieci przepadają. Czekają, kiedy zaproszę do stołu. Franio jest w stanie być 6 godzin na mszy świętej, jak bo dziś jest na weselu. Rozumiecie? Tydzień temu w poniedziałek idę do wujka, jest święto, do szkoły nie przyszedł. Cały dzień sam był, dzwoniliśmy razem, mieliśmy nabożeństwa dzieci. Dziecko jest wpatrzone w rodzica, w wuja. Tylko trzeba mieć do niego odpowiedni styl. Musi od razu wiedzieć, kto ma decydujący głos, kto tu rządzi i w którym ty szeregu jesteś. A z dziecka trzeba wyciągnąć wszystkie jego subtelności, ufność, otwartość, pomocność dzieci. Przecież one cię ozdobią. Dzieci, one cię ozdobią. Ponad rodzicami stoi tylko Bóg. A więc w przypadku trudności w rodzinie tylko do Niego należy się zwracać o pomoc. A oni powprowadzali urzędy i mówią, idźcie do psychologa, do kuratora, do socjologa, do pani w poradni, no pani w poradni se może. Ze wszystkimi kłopotami udajcie się do Boga. W przypadku trudności w rodzinie tylko do Niego należy się zwrócić o pomoc. Wprowadzanie w sprawy rodzinne ludzi i instytucji bezbożnych zawsze powiększy, spowoduje powiększenie problemu i zwiększenie zranienia. Czy to rozumiecie? Jak może niewierzący, rozwiedziony psycholog pomóc rodzinie? Chybaście zwariowali. Pan tu określa wprowadzenie w sprawy rodzinne ludzi i instytucji bezbożnych zawsze spowoduje powiększenie problemu i większe zranienia. Kościół powinien się zajmować wszystkimi problemami związanymi ze stosunkami rodzinnymi, bo są to sfery tak intymne i delikatne, że tylko Bóg może w nie wkroczyć z uwagi na świętość rodziny.
25 lat pracowałem dzieci z młodzieżą. Ponad 6 tysięcy jednostkowo, nie ilościowo, bo ilościowo wielokrotnie więcej, przeszło przez moje ramiona dzieci i młodzieży. Dzieci zabrali mi to. Co się stało? No nie ma dzieci i młodzieży w kościele. Wy, takich podobnych księży jak ja, wybito w Polsce wielu. Dziś ksiądz idzie po składce i on się boi dziecka pogłaskać. O dzieci, gwizdajcie mi. Dziecko do komunii przychodzi i nie udzielę mu krzyżyka. Jak wpatrzone we mnie. Pobłogosławię. Ja go jeszcze jak jest przyczniejszy, tylko pukam po głowie. Oni później wiedzą. To cię jeszcze anioł klepnął, żebyś był lepszy. Atakowałem je słusznie pobożne baby, no ale ksiądz dotyka Pana Jezusa, więc informuję baby, że ja nie robię tymi dwoma palcami, tylko robię tym. Rozumiecie? Tym środkowym. I o środkowym błogosławię. Jest znak krzyża? Dewotki się nie denerwują, a ja błogosławię dalej. Bo jak nie państwo to cię chyci, to cię dewotki złapią. Ja bym lizał palca, no ale to zaś będą mówili ze zarazki. 4 dni temu mój siostrzeniec był tu opodal do spowiedzi i prosi młodego księdza o stułę. Teolog klasy wysokogórskiej. Mówi, proszę pana, ale teraz się ze względów higienicznych w kościele stuły do pocałowania nie podaje. Dzieci, rozumiecie? Ubiegłem ich. Kazałem wam, kupujcie se stuły, idźcie do spowiedzi, kładźcie na rękę, bo wam na szyję nie wolno, bo będziecie naśladowali urząd. Za to może być kara. Ale jak położysz na rękę, to znaczy niesiesz. Tak manipulacja, rozumiecie? Tak se położyć, nie? Idziesz do spowiedzi, niesiesz, nie? Kto wie, o co chodzi? Ty tego nie używasz. Jakbyś kładł na ramię, to ci zarzucę, że używasz. A jak położysz na rękę, nie używasz. Kłaniasz się po spowiedzi przed konfesjonałem i całujesz stułę, dzieci odchodzisz. Żebyś jak już ktoś takie ma toporne myśli, no to sobie się dotknij stułą konfesjonału, żeby była ta jedność spowiednika, drewna i ciebie. Kapujecie? Przyda się go wejść. Do spowiedzi wychodźcie, jak do kościoła idziecie, idźcie tak z ręką. Dzieci, zobaczycie, jakie furiacji dostaną. Ty, młody wysokogórski teolog tu w okolicy powiedział mojemu siostrzeńcowi, że dziś się nie podaje stuły do ucałowania, bo ze względów higienicznych. Za chwilę co będzie? Nie będą wam udzieli Komunii Świętej, bo to jest przecież higieniczne. No przecież ja dotykam dzieci. Jak ja mam malarię, to was zazdroszczę. Przecież też się palcem idzie zazdrościć, nie?
Zarazi. Więc dzieci, w takiej to dzieci bitwie bijemy. Kościół, otrzymując asystencję Boga w prowadzeniu społeczeństwa, otrzymał tę łaskę. Przede wszystkim tajemnica spowiedzi. Księdza obowiązuje tajemnica, jak przychodzisz na prywatną rozmowę, ja nie mogę tego wypowiedzieć. Jeśli mi mówi na prywatnej osobie osoba, to może ksiądz ogłosić, nie wymieniając mojego imienia, no to ja wtedy korzystam to w kazaniu, bo mam zgodę. Więc ten świat intymności był od dawna w Kościele. Teraz już w Anglii wprowadzono prawo, że ksiądz, jeśli spowiada kogoś z grzechu nieczystego, dzieci i tak dalej, ma obowiązek donieść na policję. Kapujecie? Wszystko się zwala. Dzieci, nie ma, żebyście wiedzieli, ku czemu to wprowadził to jeden episkopat, ale to podaje cały świat, więc ludzie się przestaną spowiadać, tak czy nie? Dzieci, nieprawdopodobnej bitwie bierzemy rodziców. Bierzemy bitwie. Rozbrojono w tej chwili rodzica. Dzisiaj rodzic nie jest dzieci niczym, jest niczym w mechanizmie kształtowania człowieka. Masz dać zryć, zagwarantować spanie i od razu dziecku, jak dorośnie, wybudować dom i dać mu auto. Rozumiem? Jeśli tego nie zrobisz, to ty nie spełniłeś funkcji rodzica, bo twoje dziecko idzie do korporacji, tam mu piorą umysł i mu udowadniają, że on tak ciężko pracuje, bo to jest wina rodzica. Dostał łeb, dostał ręce, rozum, zamiatamy. Wybiło ci 18 lat kilof i maszyna poszła, nie? Pójdziesz do pracy i po tygodniu masz 10 tysięcy. No rusz, rusz się. Dlatego grzechem dzieci jest nie tylko nieposłuszeństwo wobec rodziców, ale także wszelkie złe słowo skierowane do rodziców, a także przeciwko nim w obmowie. Czyli nieposłuszeństwo, złe słowo, nazywamy to pyskówka, etc. Dobrze wiemy, bo my dziećmi byli. Trzecia, obmowa rodziców, czyli nie ma rodziców przy tobie, a ty mu tyłek smarujesz. Obmawianie rodziców jest ciężkim grzechem, przewinieniem, a wystąpienie przeciwko w nim w sądzie najcięższym.
Bo dzisiaj, moi drodzy, to zjawisko jest bardzo popularne. Ma kilkanaście lat. Dzieci są już wyćwiczone, dostały numer, mają zadzwonić. Koleżankę przekonają, ona wydzwania, czy on, że tata taki, mama taki, no i rodzice mają sąd. Posłuchajcie, dorastające szpiki. To, co robicie z rodzicami, to wszystko na was wróci. Mnie tłukła mama bez przerwy. Pamiętaj, ten, kto nie szanuje rodziców, dostaje podwójnego bata od swoich dzieci i od świata. I dzieci, to jest najświętsza prawda. Obmawianie rodziców jest przewinieniem ciężkim. Wystąpienie przeciwko nim w sądzie jest najcięższym. Kłótnia z rodzicem jest ciężkim przewinieniem, a uderzenie z rodzica najcięższym. Co dalej ustawia dzieci Pan Bóg? To jutro wam powiem, bo to mi przypomina, moi drodzy, Księgę Liczb, powtórzone prawo, bo czytam teraz Mojżesza, gdzie Bóg wytycza punkt po punkcie, jak się mają ludzie zachowywać. My tu mamy podane w sposób perfekcyjny. Więc my starzy, jeśli nas rusza sumienie, to dzieci przepraszamy teraz naszych ukochanych rodziców, że byliśmy bydlakami. Jeśli zmarli, lecimy zamówić mszę świętą zadośćuczyniającą za moje bunty. Rozumiecie, to wszystko trzeba naprawiać. Mamy możliwość, póki my żyjemy na ziemi, naprawiać swoje wybryki wobec rodziców. Amen.